Mam na imię Wojtek Kula. To jest mój młodszy kuzyn Olek. No i widzieliśmy ten obiekt, no nieznany, ale mniej więcej kształty kojarzyliśmy. Było to w kształcie cygara i to mniej więcej było 4 miesiące temu. 4-5 miesięcy temu. I staliśmy tu, gdzie ten plac się zaczyna, gdzieś gdzie te kamienie są wysypane.
Mhm.
I ładowaliśmy śmiecie na samochód. I młody się zaśmiał i mówi, patrz, papieros leci. I mówi, patrz, papieros leci. I ja z początku nie zwracałem uwagi, a później podniosłem głowę do góry i widzieliśmy obiekt dosyć duży w kształcie papierosa, cygara. <clears throat> I był oświetlony dosyć mocno, nie?
Z tyłu.
Z tyłu, no, miał wkoło pełno świateł, a z tyłu tutaj najmocniej świecił. No i nie wiem co jest.
O której godzinie to było?
To było późno dosyć, bo już szaro było, nie?
9:08.
No coś koło 8-9 godziny.
Ile, znaczy jak długo obserwowaliście ten obiekt?
My obserwowaliśmy go tak długo, dopóki nie zniknął nam tutaj za horyzontem domu, dachu.
Czyli jak to długo było czas dla was? Czas.
Koło 2 minut.
Dużo. Teraz będziemy rysować to swoją drogą, dobra?
Czyli on się przemieszczał dosyć szybko, można powiedzieć.
To znaczy to no dosyć szybko.
Od samolotu szybciej takiego, co leci, od helikoptera, czy wolniej, wolniej.
Nie, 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 wolniej, wolniej trochę.
Na jakiej wysokości oceniasz, że to mogło być? Da się to jakoś ocenić?
Trudno.
No wysoko, ale wzrokowo rozpoznawaliśmy, że...
Jakbyś miał to ocenić wielkość, wiesz jaka jest na przykład, jak widzisz księżyc na niebie, to czy powiedzmy, no jakby to wyglądało do wielkości księżyca, jak gdyby przeciąć księżyc, tak wiesz, średnicę taką zrobić księżycowi. Wielkość pozorna tak zwana.
Znaczy większy czy mniejszy od księżyca, takiego.
W tym sensie, wiesz, jak księżyc jest duży.
Czy jak patrzymy na księżyc mniej więcej, to takiej samej wielkości.
Takiej samej wielkości.
Mhm.
A jakby przyrównać na przykład do lecącego, jak no, samoloty tak nisko nie latają, ale no powiedzmy do samolotu, czy to było większe od samolotu, mniejsze?
Większe co było.
Większe było.
Mhm.
I czyli poruszało się, ta najjaśniejsza strona była z tyłu tego pojazdu.
Z tyłu, z tyłu.
A jakaś smuga zostawała z tyłu, czy nic?
O, nie, nic, nic nie zostawało.
Nic. Albo jakiś dźwięk, czy było słychać? Też nic kompletnie.
Nic.
A zwierzęta w obejściu coś, jakieś cisza była?
Kompletnie nic. Nic, cisza zupełna.
A zupełna cisza.
Zupełna cisza, nic.
Nie reagowały na to po prostu.
Zaraz narysujemy, dobra?
Dobrze. I tu jest dom.
Rozumiem.
Tu jest dom,
Masz przybliżenie zdjęcia.
my stoimy tutaj mniej więcej.
Tu.
Tutaj mniej więcej stoimy.
Mhm.
W dwóch, nie? Tutaj sobie mniej więcej w dwóch stoimy i ładujemy na samochód, na pojazd śmieci, nie?
Mhm.
I młodszy kuzyn powiedział, że to było mniej więcej jak ja się obróciłem, po jakimś czasie dopiero, bo nie zwracałem z początku na niego uwagi, to obiekt
Ale jak ja zauważyłem, to było tutaj. Ja zauważyłem.
był mniej więcej tu, jak kuzyn mówi, że zauważył. I to był mniej więcej taki kształt. Coś takiego. To jest tak, rysunek taki i tu tył miał cały oświetlony. Tu było pełno światełek, takich rażących, co były widoczne.
To nie było jedno
A tu było tak białe.
I tutaj
duże światło, tylko ileś małych, tak?
to było widać takie punkta świetlne, nie?
Mhm, mhm.
I ogólnie w koło też był oświetlony, ale już były słabsze światła, nie? I patrzyliśmy na niego do tego miejsca, gdzie zmierzał w stronę jeziora. Tak mniej więcej tu rysuję i patrzyliśmy na niego, dopóki nie zniknął nam tutaj za dachem.
Mhm, mhm.
Widział, to było
Jeszcze raz rysujesz, tak?
coś mniej więcej takiego.
Mhm.
I tu był oświetlony bardziej, a tutaj mniej. Ogólnie był cały oświetlony, ale nie wiem, czy to był przód akurat, czy tył, ale my to widzimy,
Ale poruszał się
Jak leciał?
ale tą stroną się poruszał, nie?
w tą stronę. Tak.
Czyli tak mniej więcej ustaliliśmy, że to był, no,
Można ustalić, że tu był tył.
Kierunek.
że tu jest tył.
Mhm.
I to było bardziej oświetlone.
Te światełka były wszystkie tego samego koloru?
Tu było brązowe takie jeszcze.
To jest ważne, jaki kolor był?
Tu był brązowy, a tu był biały.
Brązowy. Czyli tu był ciemniejszy, a tu jaśniejszy, tak?
Czy odwrotnie?
Mhm.
Jak było dokładnie?
Nie, tu był brązowy z tyłu, a tu był taki biały.
Tu, gdzie były światełka, nie był brązowy.
Brązowy tam był, a tu był biały trochę.
A jak ty pamiętasz?
Że tu był jaśniejszy kolor światełek, a tu był...
Tak, a dalej?
Trochę
Cały
Bo on wyglądał
większy.
jednokolorowy?
szaro nam.
Aha.
Ogólnie to był szary, nie?
Mhm.
Tylko światełka miał w koło
Tu było brązowe.
Te światełka jakoś mrugały, czy świeciły jednym i wszystkie jednym kolorem?
i... Nie, jednolicie świecił. Mhm.
Jaki kolor?
No jak żarówka, taki jasny, tylko jaśniejszy, o wiele jaśniejszy kolor.
A najbardziej jasne było tu z tyłu, tak?
Tak, tył.
Czy te światła może jakoś trochę świeciły w dół, do góry, czy tak prosto do tyłu? Jakoś były tak skierowane?
To nie można było tak określić, bo to tak.
Nie można określić. Mhm.
Dobra.
Ja zrobię sobie zdjęcie.